Dziwne, że w momencie, w którym świat na chwilę się zatrzymał, można było poczuć, że ruszyły serca wielu z nas.
Wspólnie podjęliśmy wyzwanie uszycia masek. Na maszynach, ręcznie, profesjonalnie czy amatorsko. To nieważne.
Ważne, że powstała ich ogromna ilość.
Na początku setki, tysiące, później dziesiątki i setki tysięcy.
I nieważne, czy zadbaliśmy o przyjaciół, sąsiadów, najbliższych, znajomych czy nieznajomych, czy tylko o siebie.
Nieważne, dlaczego to zrobiliśmy. Aby zapomnieć o tym, co złe.
W obawie przed jutrem, czy aby po prostu pomóc innym.
Wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, mamy swoje poglądy, przekonania, różne pragnienia.
Różne pragnienia, a jednak każdy z nas jest inny, niepowtarzalny.
Zawsze na swój sposób piękny. Łączy nas to, że wszyscy chcemy, aby po prostu było dobrze.
Chcemy bezpieczeństwa dla naszych bliskich. Chcemy żyć pełnią życia, normalnie.
To pragnienie nas łączy. Ta niewidzialna nić, która łączy nas wszystkich w jednym czasie i miejscu.
To poczucie, że jesteśmy odpowiedzialni za siebie nawzajem. Mimo tego, że oddzielnie, to jesteśmy razem. I za to Wam dziękujemy.
I za to Wam dziękujemy.